Izabella Krzan pokazała mamę w Na Śniadanie. Fani, jak siostry. Izabella Krzan wyrosła na główną twarz Telewizji Polskiej. Choć początkowo była tylko prowadzącą Koła Fortuny. Szybko zyskała sympatię widzów oraz szefostwa. Dziś jest jedną z gospodyń Pytania na Śniadanie. A okazjonalnie współprowadzi wielkie gale, festiwale czy imprezy sylwestrowe T V P. W związku z nadmierną aktywnością w mediach może liczyć na stałe zainteresowanie ze strony internautów. Nic więc dziwnego, że w niedzielę, kiedy nadarzyła się okazja, wszyscy skupili uwagę na bliskiej członkini jej rodziny. Mama Izabelli Krzan była gościem niedzielnego wydania Pytania na Śniadanie. Pani Bożena przybyła do studia, by zaprezentować swoje popisowe dania, jakie zazwyczaj przygotowuje na święta Bożego Narodzenia. Nie obyło się oczywiście bez wspólnych zdjęć. Widać doskonale, że kobieta świetnie czuła się pośród telewizyjnych kamer i aparatów przybyłych na miejsce fotografów. Wigilię robimy rodzinnie. Mam wsparcie, bo robimy to u mojej siostry, jest siedemnaście osób. Każdy ma jakieś zadanie, coś musi przygotować. Ja zajmuję się rybą i pierogami, mówiła w rozmowie z córką oraz jej programowym partnerem, jednocześnie chwaląc się, że przygotowała pieczoną gęś oraz schab. W mediach społecznościowych śniadaniówki oraz Izabelli Krzan nie brakuje komentarzy uradowanych fanów, którzy w końcu mieli okazję poznać jej mamę nieco bliżej. Pojawiło się mnóstwo ciepłych słów pod adresem gwiazdy oraz jej rodzicielki. Mama chyba musiała w przedszkolu urodzić panią Izę, bo wygląda jak jej siostra. Jak dwie krople wody. Ale ma pani dobre geny, pani Izo, czytamy. Myślicie, że niebawem swoimi świątecznymi przepisami będą chwalić się w programie bliscy innych prowadzących Pytania na Śniadanie?